Cześć, obiecałam się pojawić o dwudziestej, nie o dwudziestej, o dziewiętnastej trzydzieści i poopowiadać trochę na ten temat, czy Błogokrąg jest dla Ciebie. Czy to jest impreza, na którą chcesz przyjść, czy nie chcesz. W każdym razie jest to impreza, która odbywa się w tą sobotę we Wrocławiu. Grupa się zbiera. Ona wyrosła, nie grupa, tylko sama impreza, z mojej, z mojego marzenia o tym, aby mogła pójść w takie miejsce, w którym ludzie spotykają się ze sobą, żeby razem spędzić czas w niezwykle miłej atmosferze i robiąc dla siebie miłe rzeczy. Mi się marzyło coś takiego, żebym mogła doświadczyć kontaktu z drugim człowiekiem, żebym mogła, jeśli na przykład jestem, nie wiem, sama w mieście, obca w mieście, albo po prostu potrzebuję czegoś bardziej wyrafinowanego niż wspólnego oglądania filmu w kinie, albo siedzenia przed telewizorem, albo rozmowy przez Messengera, bo ja jestem bardziej kontaktową osobą. Więc marzyło mi się coś takiego, żeby stworzyć przestrzeń, która będzie bezpieczna, ciepła, przyjazna, przyjemna, w której spotykają się ludzie mający ochotę na kontakt z innymi. Na kontakt trochę mniej werbalny, a bardziej taki właśnie sensualny, zmysłowy. I ja taką przestrzeń stworzyłam, kiedy przyjechałam do Wrocławia, czyli cztery lata temu odbyła się pierwsza impreza, która wtedy odbyła się pod jakąś zupełnie inną nazwą niż Błogokrąg i wyglądało to w ten sposób, że przyszło, nie wiem, około dwudziestu osób na dość dużą salę. Mieliśmy materace, mieliśmy koce, mieliśmy poduszki i na początku poznawaliśmy się. Poznawaliśmy się rozmawiając ze sobą, poznawaliśmy się tańcząc, robiąc jakieś takie gry, które się czasami robi na imprezach integracyjnych i tak dalej. No i w ciągu jakiegoś dość krótkiego czasu nagle się okazało, że atmosfera jest bardzo fajna. Ci, co się nie znali jeszcze przed chwilą, to już się znają i czują się ze sobą wyluzowani i się śmieją, i tańczą, i rzucają jakieś żarty. Więc jest ta część integracyjna, do której ja naprawdę się przykładam i, i, i zapewniam Cię, że jesteś w stanie, nawet jak przyjdziesz sam albo sama, poczuć się w miarę na luzie z innymi ludźmi. No a mnie trochę może znasz, bo przecież gadam w tym internecie, więc, więc ja to mogę być tą znajomą. Więc marzyła mi się taka przestrzeń wspólnego bycia w kontakcie, Takim, w którym w zasadzie możesz zaproponować innym osobom to, co jest dla Ciebie najfajniejszego. Czyli no, na przykład ja jestem osobą, która zawsze lubi być masowana. Jeśli ja mogę się położyć na materacu i poprosić e, trzy albo cztery osoby o to, że, o to, żeby mnie wymasowały, wszystko jedno, czy, czy to jest taki, wiecie, masaż przez ubranie, czy to jest jakiś taki bardziej na olej, że już tam trzeba z siebie coś zdjąć. <laughs> Jest kompletnie obojętne. To jest ta przestrzeń, w której mogę podejść do kilku osób i powiedzieć: błagam, wymasujcie mi plecy. A ci ludzie mogą się zgodzić i powiedzieć: dobra, Woka, kładź się, już robimy. A potem kładzie się następna osoba. Albo posiedzieć z kimś i popatrzeć mu w oczy. Też, też robimy takie krótkie praktyki. One nie są jakieś strasznie długaśne, ale to jest zupełnie inna jakość kontaktu, kiedy siedzisz z osobą i nie, nie musicie nic mówić, może się nie znacie, ale to bycie widzianą czy widzianym przez te kilka chwil, przez te parę minut, to jest po prostu coś, coś niesamowitego. To jest, to jest tak odżywcze. Ja już mówiłam o tym, że czasami ludzie wychodzą z tych, z tych imprez i po prostu są tak pełni energii, że w ogóle nie idą do domu, tylko idą gdzieś tam jeszcze. O, ja patrzę, to, kto tu ze mną jest. Cześć Iza. No ja wiem, że daleko mieszkasz, przyjechałabyś. Może następnym razem. <laughs> Cześć Karo, miło mi. Nie wiem, czy mnie teraz z uwagą słuchasz, ale miło mi się tutaj widzieć. Tak, myślę, że, że w Warszawie czy w innych miastach Karo Akabal mogłaby stworzyć super w ogóle przestrzeń dla Was. Ja lubię być w jej przestrzeni, ale wracam do, do tego błogokręgu. Pytania, jakie dostawałam na przestrzeni ostatnich lat od Was, co można, czego nie można, co się tam wydarzy, są przeróżne. I często pytanie numer jeden to jest takie, czy ja się tam odnajdę? Czy ja się tam odnajdę między tymi ludźmi? Może oni są inni niż ja? Nie, nie umiem Ci odpowiedzieć na takie pytanie, czy Ty się tam odnajdziesz, ale widziałam przez, przez te lata i czasami impreza była miesiąc po miesiącu albo jeszcze częściej, ludzie się fantastycznie odnajdywali. Może pierwsze kilka minut było na takim troszeczkę speszeniu, ale potem nagle się okazywało, że zabawa bierze górę absolutnie nad wszystkim i, i można się rewelacyjnie bawić i z, ze swoimi, i z obcymi.
Więc kolejne pytanie to jest takie, czy ja muszę być singlem, żeby przyjść? Cześć, Ela. <laughs> Nie musisz, nie, absolutnie nie musisz być singlem. Możesz przyjść ze swoją żoną, albo ze swoim mężem, albo dziewczyną, chłopakiem, kogo tam masz. I przychodzi dużo par. I ja też przez ten czas dostawałam tak, taką informację zwrotną od nich, że no nie wiedzieliśmy w zasadzie, na co idziemy, po co idziemy, ale chcieliśmy przyjść i się nagle okazało, że ta bliskość, która między nami jest, jest już innej jakości, że, że mimo tego, że mamy długi staż, to tutaj doświadczyliśmy czegoś nowego. Oczywiście nie mogę Ci zagwarantować, że jeśli przyjdziesz w swojej parze, to na pewno czegoś takiego doświadczysz, bo może już z niejednego pieca jadłaś chleb, aczkolwiek zapraszam, bo staram się zawsze stworzyć taką atmosferę, która, która będzie sprzyjała temu, żeby być ze sobą w takiej autentyczności. No i kolejna rzecz to jest właśnie taka yy, dotycząca tych, tych par, czy mogę przyjść w parze. Oczywiście, że możesz przyjść w parze. Super będzie, jak przyjdziesz w parze. Super będzie, jak przyjdziesz sam albo sama. Super będzie, jak, jak przyjdziesz ze znajomymi, koleżankami, kolegami. Często ludzie tak przychodzą z takimi grupami, to też jest fajne i odkrywają, że ci znajomi, z którymi na przykład, nie wiem, chodzą do pracy i siedzą przy biurku, że ci znajomi też lubią się przytulać, też mogą się powygłupiać i wziąć udział w tych różnych grach, w, w mówienie tak i nie i, i że z nimi jest fajnie i że gdyby tutaj nie przyszli, to by w ogóle nie wiedzieli o tym, że, że z tymi ludźmi można robić takie rzeczy. Jakie to są rzeczy? To, to w ogóle nie jest nic jakiegoś strasznego czy wielkiego, chociaż w moim, naszym świecie może to właśnie jest coś wielkiego, że y, robimy sobie jakieś takie małe przyjemnostki. Ja też o tym mówiłam, że jedną z takich moich ulubionych gier, którą wymyśliłam na użytek te, tego spotkania, jest coś, co się nazywa koncert życzeń. A tak kiedyś w polskiej telewizji był koncert życzeń, może pamiętacie. <laughs> Jak pamiętacie, to puśćcie jakąś tutaj, jakieś serduszko albo buźkę, to będę wiedzieć, jakie pokolenie, <laughs> z jakich czasów mnie tutaj ogląda. A, i, i to w zasadzie była taka zabawa w trójkach albo czwórkach, że każda osoba mówiła, czego chce. A jedna chciała być głaskana, a druga chciała, żeby ktoś jej wymasował plecy, a trzecia chciała jeszcze, żeby jej zanucić piosenkę. I uwaga, można się było dogadać, można po prostu, ludzie chcą dla ciebie robić takie małe, życzliwe rzeczy i to też jest jakaś totalna jakość takiej mini wspólnoty, która powstaje na, na kilka godzin, że ludzie bezinteresownie i z radością są w stanie cię głaskać, dotykać, przytulać, czy nawet coś ci zanucić, albo zaśpiewać, albo zatańczyć z tobą.
Oczywiście zanim przejdziemy do tej, do tej części, w której to już jakby bardziej się znamy, to ja robię te praktyki i ćwiczenia, żebyśmy się poznali i też dla osób, które, które mają taką obawę, czy ja będę umiał powiedzieć, że ja tego nie chcę, czegoś nie chcę robić. Jest naprawdę długi rozbieg, w którym, podczas którego można przećwiczyć te, te wszystkie odmawianie, te wszystkie zapraszanie, te wszystkie mówienie, tu jest moja granica, a tutaj jest nie, jej nie ma. Ja ci wysłałam newsletter, trochę Wam o tym pisałam, ale polega to na tym, że y, dzieje się tylko tyle, na ile masz ochotę. I to jest, to jest ciekawe, bo ustalamy tutaj y, wspólnie y, nasze granice. Na przykład ktoś mówi, ja chcę, żebyś mnie, nie wiem, pogłaskała po ręce. Czy możesz? I ty możesz powiedzieć, nie, nie chcę. Nie chcę cię głaskać po ręce. To przekracza moje granice, nie zrobię tego dla ciebie. I możesz tak odpowiedzieć. I jak to jest fajnie żyć w świecie, w którym można y, powiedzieć nie, i jak to jest fajnie żyć w świecie, w którym po prostu można złożyć taką ofertę y, takiego życzliwego, dobrego dotyku, który jest taki nieseksualny, no bo to, co robimy, nie ma jakiegoś kontekstu jakiegoś, nie wiem, seksualnego. Ja nie powiem, że nigdy ludzie się sobie, nie wiem, nie podobają na tych przytulankach, czy szczególnie jeśli są pary, to że między nimi się nic nie zadzieje, nie zaiskrzy, bo tak nie jest, ale ja robię to spotkanie z takiego punktu, w którym jesteśmy sobie istotami w ciałach i nie chodzi tutaj o to, żeby ktoś się podniecał, nie podniecał, żeby ktoś ładnie wyglądał, żeby ktoś był atrakcyjny, tylko chodzi o to, żebyśmy się mogli i mogły pozanurzać w ciele w przyjemności, żeby to, żeby to poczuć. Jak macie jakieś pytania, to możecie tutaj napisać. Może ja już mówiłam, ale ciebie nie było jeszcze na początku, więc możesz tutaj napisać. Co tam jeszcze? A co jeszcze pytacie? Aha, czy będą jacyś mężczyźni? Tak, będą. Przychodzą mężczyźni na przytulanki, to znaczy kiedyś to były przytulanki, jedna z nas, do której się trochę, jak widać, przyzwyczaiłam. Więc mężczyźni przychodzą i, i często się zdarzało tak, że na zajęciach była idealna równowaga płci. Ja nie wiem, jak ja tego dokonywałam, to pewnie jakiś mój szósty zmysł, że tak udało mi się grupę przyciągnąć. Ale były też takie sytuacje, że ja odwoływałam zajęcia, ponieważ yy, Zapisywało się bardzo wielu mężczyzn i byłabym na przykład jedyną kobietą. Kiedyś nawet myślałam, czy sobie zrobię taki męski krąg. Pamiętam, że była taka sytuacja yy, chyba ze cztery lata temu. Myślałam, no idę na męski krąg, no po prostu mnie będą głaskać. I się okazało, jak już przyszłam na miejsce, że przyszło dużo kobiet i właśnie znowu było idealnie równo. I to były jedne z takich, to była jedna z takich imprez, którą do dzisiaj pamiętam, bo się spóźniłam. Ja jestem osobą niezwykle punktualną i wtedy się spóźniłam i po prostu wszystkim napisałam, że muszą być punktualnie, że ja zamykam drzwi, że jak nie wejdą na określoną godzinę, to ja po prostu ich nie wpuszczę, a potem sama przybiegłam pod, pod drzwi sali o siódmej pięć, przerażona tym, że się spóźniłam i w ogóle co to będzie. Ja się spóźniłam, prowadząca się spóźniła. Czy przychodzą kobiety? Tak, przychodzą kobiety. Przychodzą ludzie w różnym wieku. Przychodzą osoby y, młode, takie, które gdzieś tam, nie wiem, właśnie zdają maturę, studiują y, i przychodzą osoby, które już, nie wiem, przeszły na emeryturę albo właśnie są w, w tym czasie, kiedy to się dzieje. I przychodzą osoby oczywiście pomiędzy tymi maturzystami i emerytami. O coś o profilu ludzi. Więc tak, zdarza się, że przychodzą jacyś na przykład masażyści, którzy chcą Cię pomasować na, na, ty, na tym spotkaniu, na tym błogokręgu chcą Cię pomasować i to jest super. I oni czasami mają ze sobą jakiś olej i mogą Cię tak fajnie wymasować. A przychodzą osoby związane z jakimś takim, powiedzmy, nie wiem, taką duchowością, trochę jakąś tantrycznością. To jest jakaś taka cześć, ale oczywiście przychodzą też ludzie, którzy są strażakami, programistami, informatykami, analitykami. To nie jest tak, że każdy jest jakimś po prostu nauczycielem tantry, jak, jak przyjdzie <laughs> na moją imprezę. Jest, bywa księgową, albo księgowym, albo, albo prawnikiem, albo jakimś specjalistą I T. Także ludzie są bardzo różni. A to, co ich łączy, to właśnie chęć doświadczenia czegoś innego, doświadczenia tego kontaktu, o którym mówię, tej bliskości i tej przyjemności dotyku. Pytania, pytania, co tam jeszcze było? Single, małżeństwa, tak, wszyscy są mile widziani, możesz przyjść sam, możesz przyjść z kimś. Kobiety przychodzą, mężczyźni przychodzą, to nie ma tak, że to jest tylko impreza dla kobiet i są same kobiety, a mężczyzna jest jeden. Na tej liście, którą mam, na sobotę jest mniej więcej porówno.
Chociaż się okaże tak naprawdę na, w sobotę, kto tam jest. Muszę sprawdzić, kto zrobił przelewy. Aha, no i słuchajcie, nie można zapłacić, absolutnie nie można zapłacić gotówką. Ja nie mogę przyjąć takiej formy płatności, więc każda osoba, która chce przyjść we Wrocławiu na Błogokrąg w sobotę na godzinę osiemnastą do rozwijalni na Biskupinie, powinna dostać ode mnie numer konta i po prostu na ten numer konta posłać przelew. Więc bardzo zapraszam do tego, żeby się ze mną skontaktować i powiedzieć: Woka, daj mi numer konta. Ja już dzisiaj dostawałam takie maile i natychmiast odsyłałam ten numer konta. Tak, ja myślałam, że już będę mieć podpięte płatności na tą imprezę, ale nie mam, w związku z tym ten numer konta jakoś muszę Wam po prostu dostarczyć i mam nadzieję, że to nikogo nie, nie powstrzyma przed tym, żeby przyjść, bo będzie fajnie, będzie super. No nie, nie widzę za bardzo tych pytań. Ktoś mi napisał, że nie może napisać, o co mu chodzi, chociaż ma pytanie, bo się wstydzi. Aha, jeszcze takie pytanie, czy to będzie nago? Nie, to nie będzie nago. <laughs> Ja przyjdę ubrana. Ja czasami robię nagie kręgi, ale generalnie to nie jest impreza tego typu, że to jest nagi krąg. Nie będziemy nago. Oczywiście jest tak, że jeżeli coś robimy i się robi bardzo ciepło, na przykład, nie wiem, tańczymy, skaczemy, zdarzają się takie sytuacje na tej imprezie, że ludzie tańczą i skaczą. Robi się gorąco, no więc trochę tej odzieży się z siebie zdejmuje i ktoś zostanie w podkoszulku albo jeszcze może trochę bardziej roznegliżowany. To jest też takie miejsce, żeby twoje ciało czuło się dobrze, żeby czuło się dobrze widziane, żeby czuło się akceptowane. Więc kiedy jest jakaś grupa, która chce się masować i szczególnie masować się na olej, no to to ubranie wtedy trzeba zdjąć. No bo trudno, yy, przepraszam, telefon mi zadzwonił, bo trudno się masować na olej w ubraniach, więc może być tak, że będzie jakaś nagość w jakimś momencie, ale to tylko będzie dotyczyć tych osób, które absolutnie chcą i potrzebują trochę się rozebrać, żeby się na przykład wymasować. No i teraz nie wiem, czy, czy mnie widać i słychać, bo mam tutaj wolne połączenie z internetem i chyba po prostu muszę zakończyć. Nawet nie mam pojęcia, czy mi się to nagra. W każdym razie yy, dzięki bardzo za obecność. Mam nadzieję, że yy, tutaj wyjaśniłam, a jak nie, to proszę pisać jeszcze yy, pytania. Ja na wszystkie pytania odpowiem, bo ja bardzo chcę mieć super fajną grupę zadowolonych ludzi w sobotę.